Tylko dwadzieścia cztery kilometry od polskiej granicy znajdziecie miejsce, które wielu nazywa słowackim odpowiednikiem Morskiego Oka. Trochę mniejsze, bardziej kameralne, ale równie piękne. I to właśnie to miejsce pokażemy Wam w dzisiejszym odcinku. Naszą wycieczkę oczywiście rozpoczynamy kamperem z noclegiem na dziko, tak jak najbardziej lubimy. Planowaliśmy podziwiać słowacką złotą jesień, ale pogoda zaskoczyła nas konkretnie. Zamiast jesiennych barw czekała już na nas tylko tatrzańska zima. I choć to kompletnie nie to, czego się spodziewaliśmy, radość była ogromna, bo przecież góry są piękne o każdej porze roku. W schronisku przez pomyłkę wypijamy coś, po czym zrobiło się naprawdę wesoło, a dalsza droga stała się lekka i przyjemna.
Słuchajcie, Grzesiu poszedł y, zamówić taką wielką herbatę i myślał, że nazywa się ona Zbójnicki Czaj.
Czaj, tak.
<laughs> A wiecie, co nam, co nam podali? Patrzcie.
Zapraszamy na tę nietypową, zimowo-jesienną, kamperową przygodę w sercu Tatr. Witamy Was serdecznie w odcinku z wyjazdu weekendowego.
Za czterysta metrów skręć w lewo w Nowy Bobrowski.
Co po niektórzy tęsknią za wyjazdami po Polsce, a my znowu nie jedziemy na wyjazd do Polski.
Po, po Polsce, tak. Ale już trochę tych polskich było też powczasach.
Trochę było. Wyruszamy na Słowację tym razem. Nie ma z nami Filipa, e, bo
Skręć w lewo w Nowy Bobrowski.
Ke
wybrał nocowankę u kolegi.
Keviny same w domu. Czyli my.
O, dokładnie tak.
Jedziemy teraz tak, no przejechaliśmy sobie przez Korbielów, pociągniemy trochę tutaj Słowacją, wjedziemy znowu koło Czarnego Dunajca do Polski, żeby znowu w okolicach tam, co to idzie czy nie idzie?
Zakopanego idzie jakiś kulawy.
Yy, Szczawnicy, tamte rejony, przejechać przez przejście i w stronę Popradu, w stronę Łomnicy.
No i słuchajcie, prawie dojeżdżamy, mamy dwa kilometry do celu.
jeden A osiem.
Eee, no, zimowy karawaning się rozpoczął pełną parą, to znaczy no, szybko nam się zaczyna ściemniać.
pięć stopni jest.
Eee, niby na Słowację czy do Czech mamy blisko, ale te drogi są takie nie, nie, niezbyt dobre, w sensie kręte i nie ma jakichś dróg szybkiego ruchu, więc już,
Kurki, korki są. Wiadomo jak to w piątek po południu.
już sto, sto siedemdziesiąt kilometrów jedziemy ponad trzy godziny. No tak, tak tu się jedzie niestety. No ale mamy nadzieję, że widoki nam to jutro wynagrodzą. Także zaraz obadamy ten parking, z którego jutro wyruszamy w pewne piękne miejsce.
Tak.
Ale o tym to jutro.
Odpowiednik polskiego.
Take a look into your eyes where I find reason. Yeah, Writing love letters with my broken English. Conversate with a cell. I'm wishing you well. Set the time and place and I'll meet you there. Be right there. Be right. I'll be right, right.
Szukamy miejsca i się rozlokujemy.
Nie.
Z podłóżka wyciągłeś?
Nie, przyjechały tą Jariską.
A, on, on już od razu na dwie idzie.
W bagażniku już siedzą.
Dobra, idziemy oporządzać kampera. Ma zaraz padać deszczyk, o dwunastej ma być słońce. Yy, Grzesiu ściąga ocieplacze.
Sobie damy do bagażnika, bo to jest lekko przemoczone, żeby sobie to schnęło. Jak w momencie, jak my będziemy na szlaku.
To była pierwsza noc z tym ocieplaczem zewnętrznym na szyby. W naszym starym kamperze w Łosiu też mieliśmy ocieplacz, tylko nie z Zekera, tylko jakiś tam używany, mieliśmy stary taki. Ale powiemy wam, to bardzo, bardzo dużo daje. Przy zimowych wyjazdach to jest super. Czy przy takich...
Chiński tamten był.
Tamten był fiński. Czy przy takich y, jesiennych, czy wiosennych. Y, największym plusem, oprócz tego, że jest wiadomo cieplej, to jest to, że woda na szybach się nie skrapla od strony, od strony wewnętrznej. Po prostu nie trzeba, szyby są suche. Zaraz wam pokażemy, że są suche. No.
Zawsze były mokre, że spływające krople. Tu wam też osłonię.
No, faktycznie, w ogóle nie ma.
Widzicie? Suchutko. Nie ma ani jednej kropli wilgoci w środku. Bo niektórzy kładą na noc ręczniki na podszybie. Bo właśnie, żeby rano ta woda wam nie wpływała tam za deskę i nie powodowała tam zniszczeń.
Jeśli się zastanawiacie, gdzie idziemy i gdzie jesteśmy, jesteśmy na Słowacji.
Idziemy na jednego.
E, idziemy na staw Kieżmarski.
Tak. Lub jak kto woli, Zielone Plieso, Wysokie Tatry.
Tak. Albo po polsku zielony staw Kieżmarski. E, oglądałam to kiedyś na jakiejś rolce i zostało to przedstawione, że to jest takie super lightowe, że morskie oko e, polskie jest po prostu wysiłkiem e, zdecydowanie większym i że wersja lightowa jest właśnie tutaj Morskiego Oka. Jak wpisałam sobie w nawigację, to jest osiem kilometrów w jedną stronę.
Tak. Przewyższenie jest sześćset trzydzieści osiem, ale jest to rozłożone, jak patrzyliśmy na, na aplikacjach, na mapach, tak cały czas jednostajnie pokazuje przewyższenie, więc szlak będzie delikatnie pod górkę, ale
To nie wiem, czy tak.
Pokazuje trzy godziny.
Jeszcze nie podaliśmy cennej informacji. Koszt parkingu to jest piętnaście euro. Niezależnie od tego, czy stoicie dwie godziny, pięć, dziesięć czy dwadzieścia cztery, czyli do dwudziestu czterech godzin jest piętnaście euro. Można też wykupić jakieś tam wersje dwudniowe, trzydniowe.
Q R-em się płaci.
Płacicie Q R-em i, i możecie stać.
Ale że podobno parkingowy też tu był.
Aha, no to może bywa. Ale teraz jest za zimno i go nie ma. No i tu macie ten kod Q R, skanujecie i płacicie piętnaście euro.
I wiecie, tutaj nie ma żadnego parkingowego ani nikogo. Przyjeżdżacie, skanujecie ten kod Q R i macie piętnaście euro na dobę. Jak wchodzicie na tą stronę, to tam wpisujecie numer rejestracyjny samochodu, albo płacicie przez Google Pay, albo przez y, kartę, y, y, dane karty i płacicie i tam przychodzi wam y, kwitek na maila i macie dokładnie dwadzieścia cztery godziny od momentu opłacenia. No i początek szlaku nie jest łatwy, to znaczy jest zimno, mokro i wietrznie.
Wietrzny. Ale za to przebiega cudowny strumyk z błękitną, wpadającą w zielony kolorem wody. Zobaczcie sami.
Mamy jedną trzecią e, drogi pokonaną i znaleźliśmy, e, my to nazwaliśmy czarodziejski las, zaczarowany las. Patrzcie, jakie piękne e, widoki z tą mgiełką, z tą takim delikatnym deszczykiem i te wodospadziki w środku lasu. Przyszliśmy w poszukiwaniu jesieni i gdzieś ją musieliśmy po prostu, tak się zagadaliśmy, że minąć.
Oj nie. Więcej z tobą w góry nie pójdę.
A ja z tobą pójdę. Pogoda z nas zadrwiła, zrobiła nas w jajo, ale nie, nie ma się co dziwić, bo jak się grzeszy, to później się pokutuje.
Ale my ją weźmiemy na przetrzymanie i my tu trochę posiedzimy i niech ona się opamięta.
Widać już chatę. A widoki tutaj, patrzcie.
Ja, zi- ja góry lubię o każdej porze roku.
Ja też, patrzcie.
Takie mi się też podobają.
Łocie panie, ale...
No ale chciałam trochę, ale może jeszcze to się zmieni.
O ciup, ale pogoda.
Mówiłam, prosiłam, żeby nie grzeszyć.
No, a, a, a widzicie, no, stało się. I patrzcie, jaka pogoda nas tu przywitała. Uuu, jest ładnie, fajnie, ale zębami trochę dzwoni.
Ale też jest ładnie. Też. I za, momentami żałujemy, że nie mamy raczków, bo jest oblodzone już troszkę.
Tak, tutaj już, tutaj już by się przydały.
Słuchajcie, Grzesiu poszedł y, zamówić taką wielką herbatę i myślał, że nazywa się ona Zbójnicki Czaj.
Czaj, tak.
<laughs> A wiecie, co nam, co nam podali? Patrzcie.
Okazało się, że ten zbójnicki czaj ma siedemdziesiąt dwa procent. I to jest...
I że to jest taki słowacki przysmak.
Tak. I no niestety herbaty nie mamy, ale myślę, że nas to może mocniej rozgrzać niż ta herbata.
Żebyśmy doszli do kampera.
Ale pokażę, jakie mamy widoki za oknem.
No i teraz Grzesiu sobie trochę lepiej poradził. Po, poszedł i pokazał, że chce coś takiego, dużego.
Tak, że takie coś duże, właśnie taką...
Takie. Tak, nie? No i, i dostał takie coś. O to nam, o to nam chodziło.
No i mamy to. Udało się za drugim podejściem.
To się nazywa chatański czaj. I nie myli, nie mylić z zbójnicki czajem, bo zbójnicki czaj jest taki w mniejszym opakowaniu, takim malutkim i jest taki bardziej brązowy.
Rozweselający bardziej.
Rozweselająco brązowy, a chatański czaj jest taki duży i taki z chatą, kojarzy z chatą, herbatą i z takim miłym ciepełkiem.
Z chatą. I z herbatą się kojarzy.
My jesteśmy tutaj godzinę i powiem wam, że warunek się tak zmienił. To są wysokie Tatry. Jak tu przyszliśmy, były cztery stopnie w plusie, a już pokazuje, że jest minus cztery.
O tak.
Minus cztery i ma spadać, i ma się wzmagać wiatr, więc yy, jak dojdziemy do Imbirosława, to będziemy musieć się mocno grzać.
Jak patrzę, jak ludzie są naubierani.
Yy, tam opatuleni, ale widoczki miodzio.
To robi się nam zimno.
Hmm.
I dlatego zaraz chyba pójdziemy zbójnicki czaj.
Idziemy przed wyjściem, bierzemy...
Na szybko.
Czy... A.
Ale powiem wam, Norwegia jest piękna, ale są też miejsca blisko nas równie piękne.
To nie jest taka zwykła herbata. Ona ma taki ziołowy posmak.
Dobra, pij.
Jakie? Jakie są te odczucia?
Ciepło, rozgrzewa, tak jak zbójnicki czaj.
Tak? Tak? To nie opłaca się przepłacać.
Nie opłaca się. dwa pięćdziesiąt to. A to ile? Ten czaj?
A to trzy.
To trzy.
Trzy macie taki brązowy płyn w takim małym opakowaniu, a dwa pięćdziesiąt taki pyszny ziołowy czaj.
dwa pięćdziesiąt. Wybór należy do Was.
No i słuchajcie, wychodzimy ze schroniska. Idziemy jeszcze na szybkie obejście zielonego plesa.
Tego stawu.
I pogoda już się robi coraz to lepsza, aczkolwiek powiem wam, że ona się tu zmienia z minuty na minutę.
Z minut.
Przed chwilą nam pokazywało minus cztery i wiało tak mocno, ludzie wchodzili tak zmarznięci, że posiedzieliśmy godzinę, już znowu pokazuje plus dwa stopnie, ale niby miało być słońce, a już teraz znowu pokazuje, że tam się przejaśnia.
Ale tam się przejaśnia.
Więc idziemy na obejście dookoła stawu i zmierzamy w stronę Imbira, żeby się tam wygrzać.
Pięknie tu jest. Przyjeżdżajcie tu, bo jest pięknie i mało wymagająco i takie po prostu są te góry spadające na to schronisko, że je są tak po prostu blisko i są potężne.
Tak. Ja wam powiem tak, Morskie Oko jest piękne, byliśmy na Morskim Oku, ale ono jest...
My w ogóle się zaręczyliśmy na Morskim Oku.
Tak, były zaręczyny na Morskim Oku. Morskie Oko jest ładne, ale ono jest takie duże, szerokie i tak dalej, a tu po prostu stoicie i góry macie nad sobą.
Troszkę dalej są te góry.
Jest to mega fajne wrażenie.
Cała wycieczka wyszła jakieś siedemnaście kilometrów. E, Parking opustoszał. Jest całkiem e, luźno i, i mało samochodów.
A my szukamy następnego.
A my szukamy następnej miejscówki na nockę, ale o tym już w następnym odcinku. Yy, dziękujemy, że byliście z nami. Jak nas lubicie, to podbijcie film, a jak nas nie lubicie, to nie podbijajcie.
Albo tym bardziej podbijcie.
O.
I my się widzimy w następnej miejscówce.
Jedziemy do następnej miejscówki, która pojawiła się teraz w naszych głowach.
Teraz, w tym momencie.
Więc karawaning jest pod tym względem bombowy. To żegnamy się, to pa!
On chyba nie przejdzie dzisiaj.
No, ale biedny.
No.
Chyba z monopolowego idzie.
No. Ale chyba <laughs> flachę, flacha się mu rozbiła.
No naprawdę, flachę nieść.
Nie, ma flachę.
No nie. Ma, no mówię ci.
Ma.
Ledwo idzie. Łomnica to nasze marzenie, ale w planie to jest na wiosnę.
Nie, znowu coś. Chciałbym mieć tylko takie marzenie.
A jakie ty masz marzenia?
No, jakieś inne różne. Nie, chcemy jechać tam.
Fantazje to ty masz, ale marzenia to ja nie wiem.
A, no to też.
No nie dopuściłeś mnie do słowa w ogóle.
Patrzcie na. No dawaj, dawaj.
Nie dopuścił mnie do słowa.
Dawaj, maleńka.
Cię też dzisiaj nie dopuszczę.
Dawaj. Mów, gadaj. Pie- pół godziny dla ciebie.
Ślisko.
Ja ci pomogę wyjść, bo ty jesteś po zbójnicu. Po zbójnicy. Ty co ja miałem zrobić, jak oni nagle wyszli z tego zakrętu? Ty z tego zakrętu wyszli nagle.
Ja byłam na grzybach tylko.